Dzień dobry, proszę pana, ja dzwonię z ulicy Wiślanej 5A we Włocławku. Wie pan, tu jest kwestia tego typu, że firmy, które się tutaj bawią w rewitalizację tak zwaną, na nowo ściągają drogi. I wie pan, mi się straszliwie trzęsie dom. Ja naprawdę bardzo proszę, żeby ktoś tutaj był i żeby zobaczył, jak to się odbywa, bo... Tak. Ja już stwierdziłem i od wczoraj od nowa zaczynają całą tą drogę ściągać, nie? Ja rozumiem, tylko ja mówię, no zanim ja napiszę wniosek, to akurat mi się zdąży chałupa rozlecieć, bo oni w tej chwili tu mi się wszystko trzęsie, nie? No... No. Ja po prostu się obawiam w tej chwili... No wie pan, No ale wie pan, no nie wiem, czy my się rozumiemy. W ciągu 3 tygodni ja mogę za godzinę stracić życie, no. Ja tylko tyle mówię, no. Mi się po prostu dom trzęsie, jak tutaj zrywają tą kostkę. Ulica Wiślana 5A. No oczywiście to są straszliwe drgania, oni zrywają te całe betonowe, czy tam ja nie wiem jakie kostki, które były, znów koparką wyciągają, to się wszystko tutaj trzęsie. I to nie jest, i to wie pan, to nie jest przy samym moim budynku w tej chwili, to jest jakieś 10 metrów. Ja rozumiem, Tak, tylko ja...
Przecież to jest świeżo położone.
Ale ja pana doskonale rozumiem, tylko pan nie rozumie, że za godzinę, za dwie może na przykład mi się dom zawalić, nie? Dobrze, dziękuję panu. To trzeba wniosek i 30 dni trzeba czekać, żeby wniosek rozpatrzyli, żeby ktoś sprawdził, skontrolował ten, no. To jest po prostu chory kraj.
Ale co, żeby skontrolował?
No, to podjadą wtedy, nie? Nie, no ja dzwonię ten, no to jest po prostu...
Weź ten. To.
Tak, słucham na zabudowanej.
Wie pan co, ja jeszcze raz dzwonię z ulicy Wiślanej. Naprawdę mi się tutaj bardzo mocno dom trzęsie. To, co się tutaj dzieje, to tutaj...
No to tak jak mówię, tutaj pan złoży szybciutko u nas wniosek, a my tutaj się zastanawiamy z powiatowym, co jest tu.
No tak, ale wie pan, jak ja zdążę złożyć wniosek, to już może być tutaj, że na przykład mi żonę zabije ta koparka, no.
Proszę pana, nie zabiję, no pan już
Proszę pana, ja tylko mówię, jaka jest naprawdę sytuacja.
nie tworzy tutaj jakiś...
Tu mi się naprawdę bardzo mocno dom trzęsie.
Dobrze. Dobrze, ja przekazuję tutaj powiatowemu temat, a oprócz tego proszę złożyć wniosek tutaj do nas, dobrze?
Dobrze.
No proszę.